Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs i jest ze mną Pepe, może się przywitać.
Witam wszystkich serdecznie.
No i słuchajcie, dzisiaj odcinek taki dosyć nietypowy. Bo dzisiaj Pepe będzie robić, słuchajcie, batelki za moje tutaj sianko, które mam na stronie, więc Pepe, no słuchaj, pierwsza bitwa dla ciebie. Mów, co tutaj mamy klikać, robić, to to będę robić.
Dobra, widzę, że lecimy na całego od najdroższych. Może nie szalejmy tak z samej góry, zlećmy sobie tak do 4-5 stówek i coś poszukajmy ciekawego, coś, co by ładnie wyglądało. Widzę jakiegoś fejdzika, jest jakaś kostka za 400 zł, bilioner.
Bilionerka, okej.
Proszę, tak jest.
Jednego.
No i myślę, że tak, czekaj, spojrzę sobie. Spróbujmy tą 50 niżej, co jest. Za 310.
Tam. Dobra.
I dorzućmy sobie jeszcze może Amara. Dorzućmy Amara, tego będziemy mieć prawie tysiaczka i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, czyli jeden Amarek, tak, dobra. Ile graczy, jaki tryb?
To zróbmy tak, zagrajmy na trójkę, nie bądźmy tutaj miękcy. Gramy na trzech i normalny, normalny.
No dobra, no zobaczymy, jak tutaj Pepe sobie poradzi. Kurde, chyba to twoje takie pierwsze bitwy w życiu na taką kasę na tej stronie, co?
No zdecydowanie na taką kasę pierwsze, ale mam nadzieję, że też nie ostatnie. <laughs>
No, życzymy ci szczęścia oczywiście tutaj, żeby ci dropiły to, jaki widzą, ale proszę, to tu już leci na start. Okej, 8 stówek. No bardzo pięknie. Kostki to tam dobra, niech se dropią, niech se dropią i tak mamy przewagę, nie? No i niestety, no i niestety. A nie, o proszę, wygrana jednak.
No a to ty się wygranych boisz, co niestety, co niestety. Mamy 2300, czyli mamy profitu 1400 zł. No i o to chodzi, to jest bardzo dobry start.
Dobra, tutaj Pepe prowadzi odcinek, widzę, tutaj się wczuł w rolę. Widzowie z live'ów pewnie kojarzą.
No, zdarzyło mi się tam z dwa razy pojawić. Myślę, że tak. Zjedźmy sobie może troszkę niżej, do jakichś 200 zł. Teraz zrobimy coś dłuższego, żeby było co oglądać. I zróbmy tak. Zacznijmy sobie raz jeszcze może od
<laughs> Od czego?
Amar za 200 zł.
Dobra.
Zróbmy tak, Chase'ika.
Walnijmy sobie może tego Hydrotusa jeszcze. I weźmy sobie raz Masterka i raz Davida. I będziemy mieć okrągłego kafla. Nie szkoda, bo wygraliśmy.
No i jakie tam tryby? Na ilu graczy?
To zróbmy teraz bezpiecznie na dwójeczkę i zagrajmy sobie na Anderze.
Okej, underdog. No dosyć ciekawa tutaj opcja wleciała. Te skinki zostawiamy na razie chyba, nie? Na koniec podliczymy sobie. Ile udało ci się wygrać tak naprawdę w tym odcinku?
Myślę, że zagramy sobie takim patternem, że raz profit, raz strata. No teraz zaczęliśmy dobrze.
No nie, no to jest underdog, no.
Dobrze jakbyśmy grali, tak, dobrze jakbyśmy grali na normalnym trybie, ale spokojnie, spokojnie, to jeszcze nie jest koniec.
O, panterka.
O właśnie. Tak mnie coś wcześniej zaswędziało, tak poczułem, że możemy tak spróbować.
Happy, dobra, jest dobrze. Jest dobrze. No ale Davey to jest skrzynka taka dosyć... Okej. Jest okej. Słuchaj, no kolejny profit, 899 i 4 grosze na plus z tej bitwy.
No i co? Okej, i mamy jeszcze tysiaczka.
Mamy tysiaczka.
Mamy jeszcze tysiaczka. To jak mamy tysiaczka, myślę, że go sobie rozporządzimy na trzy skrzyneczki. Weź sobie od najdroższych. I wejdźmy sobie na pułap znowu około 400 zł, myślę, troszkę w dół jeszcze. Weźmy, zacznijmy tak. Weźmy sobie Mejzika za 320.
O, Mazik.
Weźmy sobie 50 na Boreal Forest i weźmy sobie, mamy tak 320, 630 i weźmy tego Slacksa za 260. Będziemy prawie przy okrągłej sumce i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dwójeczka, standardowy tryb.
Nie walimy jeszcze za... Alina, nie lecisz?
A, dobra, dobra, mamy 197, przepraszam, zagapiłem się. Dawaj jeszcze niżej. A nóż nam wypadnie nóż.
Może nuklearka?
Weźmy tego nukleara, nuklearka, no.
Nuklearka potrafi sypnąć nieźle. Jakie tam tryby?
Dwójeczka, standardzik.
Okej, czyli tych nowych dwóch trybów nie używamy, widzę. Nie jesteś fanem.
Nie, nie. Będziemy się trzymać klasyków.
Dobra, no zobaczymy, czy zrobisz dzisiaj hat-tricka, słuchaj stary. 3 bitwy pod rząd wygrane. No jeszcze nikt z moich tutaj osób, którzy no, brali udział w takich odcinkach, jeszcze nikt takiego wyniku nie zrobił, wiesz. Może będziesz pierwszy.
Nie ukrywam, że się zajmuję tym zawodowo.
No. Uwaga, nuklearka. Kurde, jakby kostka jakaś sypła. No nie ma kostki, niestety jest tu, słuchaj. Przegrana, przegrana.
No, profitu nie ma, jest przegrana, ale myślę, że overall chyba i tak dobrze na tym wszystkim wypadło.
4000 zaczynaliśmy z 3. No, moim zdaniem
Zdecydowanie, zdecydowanie jest to przyjemna dniówka.
ponad tysiak na plus, słuchaj. No i co, krótki odcineczek, ale chyba będziemy się żegnać, tak naprawdę.
Myślę, że krótko, konkretnie, ale do celu, każdy, kto obejrzy, będzie zadowolony.
No, więc żegnamy się z wami, widzowie. Jak chcecie więcej takich odcinków, to dajcie znać. Siemanko, na razie.
Trzymajcie się, cześć.